No świeci jak porąbana. Gdzieś ją postawimy, bo jest bardzo malutka. Dla osób, które po prostu chcą sobie podświetlić miejsce pracy. No o, mogę coś poświecić na twarz. O, tutaj obok mnie gdzieś jest myszka. Dawno na naszym kanale nie było materiałów z gadżetami, więc w końcu chcę wam pokazać kilka ciekawych gadżetów, które udało mi się zdobyć przez ostatnie parę miesięcy. Oglądajcie. Dobra, zaczynamy to, co najbardziej tutaj nas zachęca kolorem. Multinarzędzie do smartfona, taki smartfonowy niezbędnik, który warto by było niekiedy nosić przy sobie. To wygląda jak adapter do myszki, ale to tak naprawdę jest przejściówka z USB-C na USB-A. Mamy też tutaj narzędzie do wyciągania karty SIM, które ja zawsze gubię i nigdy nie mogę znaleźć tego narzędzia, więc takie narzędzie również w tym naszym niezbędniku jest. I jest także przewodzik. Przewodzik, który ma dwie końcówki USB-C, ale w środku są także dwie przejściówki. Jedna na micro USB, druga na Lightning, na port Lightning, czyli port do iPhone'a. No i ta trzecia, o której wam na początku powiedziałem, czyli na USB-A. Więc tak naprawdę ten kabelek możemy zamienić w jakikolwiek kabelek do jakiegokolwiek telefonu, jakiegokolwiek urządzenia, jakiego potrzebujemy w danej chwili. Tutaj z tyłu mamy jeszcze takie dwa elementy, które pozwalają nam to pudełeczko zamienić w uchwyt na telefon i możemy go postawić w takiej formie albo w formie na przykład poziomej i oglądać sobie coś na telefonie. Teraz coś, co naprawdę mega mnie zaskoczyło, to jest podkładka w kolorze green screena. Podkładka sama w sobie, dobrej jakości, z mega fajnym poślizgiem, jak widzicie, ale jaka jest funkcja tej podkładki? Domyślacie się, jest to kolor, który może być wykluczowany na przykład z waszego streama czy z waszego wideo. Jeżeli chcecie streamować jakieś gry na YouTubie czy na Twitchu, albo konkretnie pokazywać wasze ruchy myszką, jak gracie w tę grę, to możecie sobie puścić kamerkę od góry, wykluczować taką podkładkę, czyli usunąć zielony kolor i dzięki temu będziecie mieć przeźroczyste tło, będziecie mogli sobie myszkę gdzieś na wideo wrzucić. Jeżeli streamujecie, jeżeli nagrywacie filmy, to no fajnie, że ktoś na taki pomysł wpadł, aż mi się przypominają te filmiki kiedyś sprzed kilku lat, jak ludzie kupowali takie kostiumy w kształt jakby z green screena i się w nie ubierali i mogli robić różne paranormalne rzeczy na streamie, bo po prostu byli wykluczowani. Ładowarki to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ każdy używa ładowarek na co dzień. Ja również codziennie ładuję telefon w nocy. Czy wy też ładujecie w nocy? Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Ale ostatnio popularna zrobiła się nowa technologia, znaczy nowa technologia. Po prostu do tworzenia różnych na przykład ładowarek używa się nie krzemu, a azotku galu. W skrócie GaN. No i właśnie ta ładowarka wygląda, jakby miała moc jakichś 5 watów albo mniej, a ma moc 20 watów, a jest takiej niewielkiej wielkości, czyli możemy nim szybko ładować na przykład iPhone'a albo inne telefony, które ładowanie szybkie o mocy 20 watów obsługują. Dzięki temu można też stworzyć ładowarki na przykład do laptopa, nie tylko do smartfona, które są dużo mniejsze, dużo bardziej wydajne energetycznie, mniej się grzeją i tak dalej. To jest ładowarka 100-watowa, która obsługuje ładowanie MacBooka Pro, dużego laptopa, a to jest oryginalna ładowarka od MacBooka. Jest cięższa, ta jest leciutka, jest większa, jak widzicie, No i przede wszystkim ładowarka od MacBooka ma tylko jedno gniazdo, a ta ma dwa i może jednocześnie ładować i telefon, i MacBooka, i telefon również w szybkim ładowaniu, bo oba te gniazda obsługują Power Delivery Standard, czyli standard szybkiego ładowania. Cenowo wyglądają tak samo, a często nawet są tańsze niż na przykład oryginalne ładowarki producentów, a są po prostu lepsze. Pozostając w temacie ładowania, kolejny gadżet. Kiedyś takie budziki były popularne, pewnie na amerykańskich filmach, jak jeszcze oglądacie jakichś starszych, to takie coś wam się na pewno pokazuje. Więc mi ostatnio czegoś takiego na stoliczku nocnym brakowało, żeby po prostu cały czas mi się godzina wyświetliła. Czasem się budzę w nocy, chciałem wiedzieć, która godzina, bez sięgania po telefon. Oprócz tego, że mamy funkcję wyświetlania godziny, mamy także temperaturę otoczenia, to możemy na tym postawić telefon. I telefon się zacznie ładować. No genialne, bo w końcu ładowarka bezprzewodowa spełnia jakąś dodatkową funkcję niż tylko to, że ładuje telefon, więc mamy ładowarkę, mamy godzinę, super sprawa. Kosztowało to jakieś kilkadziesiąt złotych, więc naprawdę dobra opcja. Oczywiście tutaj ładowanie się odbywa dość wolno, bo to chyba jest 5-watowa ładowarka, ale może są jakieś droższe wersje z szybszym ładowaniem, w razie co. Jakiś czas temu Elgato wypuściło także pasek LEDowy, który jest kompatybilny z wszystkimi innymi akcesoriami Elgato. Zresztą jeżeli chcecie zobaczyć inne akcesoria, to tutaj w filmie pokazywaliśmy wam takie gadżety dla streamera, ale to jest gadżet niekoniecznie dla streamera, tylko konkretnie dla osób, które po prostu chcą sobie podświetlić miejsce pracy. Całość jest kompatybilna z Elgato Control Center, czyli z taką aplikacją na komputery i urządzenia mobilne, dzięki której możecie po prostu sterować takim paskiem LEDowym, jego jasnością, kolorami i tak dalej. Jest kontroler, do którego podpinacie taki pasek i do tego kontrolera podpinacie zasilacz, który również w zestawie jest. Co ciekawe, ten pasek LEDowy można nawet przyciąć. Producent zaznacza bardzo ważną rzecz. Często jest tak, że paski LEDowe mrugają, kiedy nagrywa się kamerą. Ten pasek LEDowy nie mruga. Oczywiście tych pasków LEDowych możecie sobie kupić kilka, połączyć je w cały system i sterować albo każdym z osobna, ustawić inną barwę, albo wszystkie, żeby były ze sobą sparowane i świeciły się w taki sam sposób. Pozostając w temacie ładowania, czasami przydaje się ładowarka, która ma więcej niż jeden port, bo na przykład gdzieś wyjeżdżamy, chcemy podładować więcej urządzeń naraz i przede wszystkim, która daje nam informację o stanie naładowania tych urządzeń, czy się one ładują, czy się nie ładują, jakim prądem się ładują i tak dalej. Jest kompatybilna zarówno ze standardem szybkiego ładowania Quick Charge, jak i z Power Delivery. Podłączam smartfon do ładowania. Wyświetla nam się, jakie mamy napięcie wyjściowe. Mamy także pokazane, pod które gniazdo jest podłączona ta ładowarka, jakie mamy natężenie ampery, no i przede wszystkim mamy taką animację ładowania, czyli jeżeli telefon jest ładowany, to nam się tak śmiesznie tutaj pokazuje, że jest ładowany, jak się naładuje, to bateryjka będzie pełna.
Kamerka, miniaturowa kamerka sportowa. Jest tak mała, że nie uwierzycie. Nie wiem, czy to widać, ale ona jest miniaturowa. Wchodzi tutaj karta microSD i do końca nie rozkminiłem, jak się tą kamerką nagrywa, bo strasznie dziwna jest ta instrukcja obsługi jej. Ma też funkcję wykrywania ruchu, więc możemy jej używać jako takiej kamerki szpiegowskiej, że gdzieś ją postawimy, bo jest bardzo malutka. Kiedy wykryje ruch, to po prostu zacznie nagrywać na kartę pamięci i tak to będzie wyglądać. W zestawie mamy też taki śmieszny kabel, bo ta kamerka jest tak mała, że nie zmieścił się tam port micro USB, więc musieli umieścić taki port mini USB. W zasadzie to nawet nie jest mini USB, tylko jeszcze mniejsze niż mini USB, takie mikro mini USB. I jest też przewodzik, mamy tutaj wyjście RCA cinch, czyli możemy sobie podpiąć na przykład do telewizora, jak jeszcze wasze telewizory stare mają takie złącze, i oglądać obraz na żywo z tej kamerki. No i mamy także w zestawie takie klipsy, które pozwalają tę kamerkę na przykład umieścić na doniczce. Przepustowość tego filmu jest bardzo mała, niewielka, więc no, nie liczę tutaj na jakieś nie wiadomo jakie cuda, jeśli chodzi o jakość, ale jak widzicie, da się zrobić tak miniaturową kamerę. Znaczy w zasadzie to nic dziwnego, że się da, no bo takie miniaturowe kamerki są w smartfonie, ale tutaj jest to coś, jakieś osobne urządzenie. Zostało nam jeszcze kilka rzeczy. Najpierw pokażę Wam kieszonkową latarkę. Latarkę, która wydaje się być naprawdę niepozorna, bo można ją przypiąć jako bryloczek do kluczy, ale daje nam 700 lumenów. Co ważne, jest odporna na zachlapania taka ładowarka, więc nawet jak tam na nią deszcz skapnie, czy jakaś mała ilość wody, to nic się nie stanie. I w porównaniu do innych takich latareczek, bo sam taką latareczkę miałem, oczywiście gorzej świecącą, to trzeba było do niej mieć dedykowaną ładowarkę. A tutaj przesuwacie i macie port USB-C do naładowania, więc możecie ładować ładowarką od telefonu. Więc super sprawa, kieszonkowa ładowarka, ona naprawdę potrafi oświecić ciemność. W temacie oświetlenia, czasami jak robimy sobie selfiaki, czy tam zdjęcia, czy nagrywamy filmy, no to brakuje światła, prawda? I tutaj pojawiają się takie lampki, które w Azji już od dawna były popularne, w Polsce nie. Zresztą to nie jest jakiś konkretny model, bo tego jest pełno na AliExpress. Mamy tutaj różne tryby świecenia. Wkładacie takie coś do świecenia na wasz telefon, włączacie świecenie, no i zobaczcie. Oczywiście są różne rozbudowane wersje, które się łączą z telefonem i możecie na przykład barwę światła sobie ze smartfona ustawiać, natomiast tutaj, jak widzicie, to po prostu opiera się wszystko na jednym przycisku. Ale mega przydatne i faktycznie to zwiększa jakość zdjęć. Bardziej niż do zdjęć i do filmów z telefonów taka lampka przyda się na przykład, jeżeli robicie live z telefonu, bo wtedy nie możecie na stałe sobie podświetlić ekranu, tak jak przy robieniu selfie jest, że telefon wam podświetla ekran i w tym momencie macie jasną twarz na zdjęciu, więc jeżeli robicie na przykład live'a, chcecie po prostu dłuższy czas mieć to światło włączone, nagrywacie jakiś dłuższy film na YouTube'a czy cokolwiek z telefonu, to taka lampka naprawdę będzie idealnym rozwiązaniem, żeby nie dokupować żadnego oświetlenia, tak jak my tutaj mamy wszystko oświetlone, tylko sobie załatwić to takim małym gadżetem.
Na koniec zostawiłem coś dużego, co będzie wymagać zmiany scenerii. Poproszę ten element. Firma Elgato przysłała do nas coś, co nazywa się Wave Panels i jest to gadżet, który może być wykorzystywany jako coś, co polepsza wystrój wnętrza, ale także ma oczywiście swoje zastosowanie praktyczne. Co wyróżnia to takie panele od tych, które na przykład mamy tutaj ze sobą? Pierwsze, jakość samej pianki, to znaczy, że ta pianka nie psuje się w czasie, to znaczy nie będzie się robić z nich taki proszek, tylko one się trzymają w jednym miejscu. Ale druga i chyba ważniejsza rzecz to jest taka, że nie trzeba ich przyklejać na ścianę za pomocą kleju, czy tam taśmy montażowej, a można wykorzystać do tego takie ramki, które producent daje w zestawie. Taką ramkę składamy i na przykład przykręcamy do ściany śrubami i w tym momencie taka pianka wchodzi w te ramki, no i jest po prostu bezklejowo, bardzo stabilnie umieszczona na miejscu. I teraz widzicie, jak to wygląda u nas. I dotarliśmy właśnie do końca tego odcinka. Dajcie koniecznie znać w komentarzu pod tym filmem, który z gadżetów Wam się najbardziej podobał. Zostawcie swoje propozycje, jakie gadżety mielibyśmy pokazać w kolejnych odcinkach, no i z czego Wy na co dzień korzystacie. Ja muszę powiedzieć, że jeżeli miałbym wybrać jeden gadżet, który mi się najbardziej podoba z tych, które Wam dzisiaj przedstawiłem, to niestety nie będzie to jeden gadżet, tylko dwa, ponieważ jest to ta ładowarka, z której korzystam na co dzień, ładowarka właśnie w technologii azotku galu. Używam jej zarówno do ładowania laptopa, jak i do ładowania telefonu, ale również ta latarka, bo ta latarka naprawdę mega mocno świeci i jestem sam zaskoczony, a jak mocno świeci. No i przede wszystkim to, że jest ładowana z USB-C, to jest mega super fajny gadżet, bardzo przydatny w życiu codziennym. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, koniecznie udostępniajcie go, no i oczywiście piszcie poniżej, co Wy o tych gadżetach sądzicie. A tymczasem, jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie kanał. Aha, linki do gadżetów tych albo podobnych, bo nie wiadomo, czy akurat te będą dostępne w sprzedaży, znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem. To by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Mówił do Was Szakal, trzymajcie się, pozdrawiam Was. Pa, pa.